Hej, witajcie. Jesteśmy... <clears throat> Jechałem lasem na pasiekę i zobaczyłem takie coś. I można tu fajne skarby znaleźć dla węża. Dużo jest kory. Nie jestem w stanie zabrać tyle, ile potrzebuję. Myślę, że taka okazja się nie trafi zbyt szybko. Więc coś wezmę i następnym razem, mam nadzieję, że to będzie, wezmę jeszcze więcej. <clears throat> Więc ja tu założę trochę, postaram się sfilmować. No to są wspaniałe kawałki kory. Kryjówka po prostu. A, po prostu to takie rzeczy to świetna sprawa. Nabiorę tego <clears throat> troszkę. Bardzo fajna, szorstka kora. Nie wiem, czerwonawa, ja nie wiem, to jest olcha? Nie znam się na drzewach. Być może to jest olcha. Dobra. Chcę tego trochę wziąć. Super w ogóle kora. Super, że to wypatrzyłem. <clears throat> W ogóle jak jeżdżę na pasieki, <clears throat> wypatruję gadżety do terrariów, które będę posiadał. No właśnie. Kurczę, po prostu gotowce. Po prostu gotowce. Ja nabiorę dużo takich półokrągłych, bo myślę, że z płaskimi nie będzie większego. O, bo taka kora. Po prostu coś niesamowitego. Trochę nabierzemy tego. Aha. Ale nie za dużo, no bo nie mam teoretycznie jak tego wziąć wszystkiego. To są fajne rzeczy. O, jeszcze to weźmiemy. Ja myślę, że to na razie mi starczy. Ja nie wiem, czy ja mam pas, może to... Jeżeli mam pas... O, zepnę sobie... O, jest pas, super. Fajnie, że ja go wożę ze sobą. Czy mogę trochę więcej tego zabrać? Bo zepnę sobie pasem. Jakoś to tam powiążę. No i tak to. Ale te za dużo nie będę brał. W ogóle jak jeżdżę na te inne pasie, ale ładne. Po prostu świetne.
Komary, dużo komarów. Ciekawe, czy kleszcze, znaczy kleszcze już na pewno są. Nie wiem, czy tutaj, na tamtej drugiej pasiece jeden ostatnio po mnie właził, więc naprawdę fajna miejscowa na nałapanie kory. Trochę uwalone, ale ja zobaczę, czy to się da w ogóle. Tu jest bez żadnego. Okej, no. Ja myślę, że na razie tyle mi starczy. Tu jeszcze jest fajne takie. O coś, gdzie można się schować. Jakiś zwierzak. Dobra. <clears throat> Ja tą korę po prostu... O, taka z dziurką. Też fajny motyw. No. Fajny. <clears throat> Fajnie w ogóle. Będę po prostu musiał... O, próchno. No dobra. Dobra. <clears throat> Na razie to mi to starczy. Jak jeżdżę na kolejną pasiekę, widziałem też korzenie, więc fajna sprawa. Będę mógł to wszystko jakoś <clears throat> sobie udekorować. Po prostu korę będzie trzeba odkazić. Z tego, co <clears throat> oglądałem na filmach i czytałem, nie wiem, czy też trzeba ją wygotować w wodzie, po czym <clears throat> wygotować w wodzie. <clears throat> O, ładnie, ładnie mi to idzie. Myślałem, że będzie gorzej. Dość fajnie się to związało. Mam nadzieję, że tak samo łatwo się to Przetransportuję. Takie kawałeczki wrzucę do środka. Okej. Wygotuję to w wodzie, później wypiekę w piekarniku i w kąpieli solnej. Tu jeszcze poczytam, jak to i w jakiej kolejności i jak to zrobić. Więc na razie dziękuję, cieszę się z tej zdobyczy i do usłyszenia.